Siema, Amberelek. <laughs> Pierwsza, gratuluję. Eku tu kiedyś poleciła takiego typa od siebie z ekipy, nazywa się Ja od Niemca. Gościu gra tylko w P V P. My teraz mamy, nie wiem, ja mam chyba tego, Sługę Płomieni mam na levelu tam powiedzmy piętnastym może, nie wiem, nie? On ma na tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym którymś, wczoraj widziałem, jak wbijał, nie? I grali, przez wczoraj oglądałem chyba go z godzinę może, nie pamiętam, może z dwie. Grali cały czas tylko i wyłącznie P V P na galeonach, nie?
Mhm.
Słuchaj, on już e, takie opanowanie, nie zawsze wygrali, nie? Czy za, tam może przegrali raz, jak ja widziałem, a może dwa max, nie pamiętam. W każdym razie, stary, e, tam nieważne jaki był, a tam nie, niektóre te galeony pluły do nich kulami, deszcz kul, nie? Słuchaj, takie opanowanie, taki, wiesz, okej, border, zabity, dobra, łatam, okej, na górę, dobra, skręcam, okej, dobra, bo, e,
Mhm. Może w jakimś spektrum jest taki, wiesz, cold killer, yy, z Aspergerem jakiś i wiesz, nic go nie wyprowadza z równowagi.
no, ma, ale powiem ci tak, jak już wiesz, jak już grasz ileś tam godzin, on, ma, on mi mówił siedem tysięcy, czy takiego, czy, czy coś, nie pamiętam, w każdym razie mogę sobie mieszać, w każdym razie, wiesz, on, jak, jak walisz tylko wyłącznie cały czas P V P i wiesz, że ktoś ci wejdzie na łódź, dostaniesz żagiel, mówisz maszt, łatam, dobra, border z lewej, okej, dostał snajpa, dobra, bonkolera rzuciłem, okej.
No, no. No, no.
No masakra, po prostu
No tak, on przerobił każdy scenariusz pewnie z milion razy, nie?
tak, zero krzyku, dzięki temu się wszyscy rozumieją, każdy ma rolę i gościu, jak gościu mówi, że łata, to on łata i nikt tam nie idzie łatać, dopóki on nie zawoła kogoś, rozumiesz?
No, no.
Ale fajny motyw zobaczyłem, bo jak walczyli właśnie na galeonach, to się okazuje, muszę się tu zajrzeć, że tutaj nie, przy slupie tego nie ma, ale galeon jak ma, jak ma ster z tyłu, jak jest ster w wodzie, nie? Ta płetwa stera, steru.
Mhm.
W każdym razie wskoczył do wody i wiedział, że ludzie tam sobie teraz łatają dziury w tamtym galeonie. Podpłynął od tyłu i tam, gdzie jest właśnie płetwa steru w galeonie, jest taka mała, taka mała yy, szczelina, tak, dzięki, dziura taka jest na deskę.
Mhm. Szczelina albo coś. No.
I on tamtędy im wrzucał granaty te wybuchowe, raniąc ich. Plun- o, plunder bomby, plunder bomby, tak, dzięki Eku.
I odrzucają, no. No, no.
Rzucał im plunder bomby, raniąc ich i odbi- odciągając, odpychając ich od łatania dziur.
No, no, no.
A no kurde, po prostu takie szczegóły, a tak pomocne.
No tak, ale musisz ich uziemić pewnie, żeby to móc zrobić, no bo nie możesz płynąć za galeonem, nie?
Wiesz co, oni w pewnym momencie się zatrzymali i po prostu, nie wiem, czy żagle im, on chyba żagle poniszczył i stali w miejscu i po prostu pruli do siebie, wiesz?
No, no.
Takie motywy małe, ale ten. Ja też nigdy jakby żagla nikomu nie zniszczyłem, bo jakby wiesz co, nigdy mi się nie chciało bawić też e, przekładanie bomb i tak dalej, ja też nie mam tego opanowanej klawiszologii. On nawet jak przekładał, przekładał z beczki do e, skrzynki i wszystko na klawisze, tak szybko klikał, no po prostu masakra, nie? Zresztą taki leniwy, nigdy nie ćwiczy, nie praktykuje.
Ja miałem tak ostatnio, że sobie myślę, dobra, włączę sobie tą grę i będę sobie grał w P V P. Mówię, muszę to po prostu przerobić ileś tych scenariuszy, nauczyć się to robić. Obejrzałem coś tam na Faziego, obejrzałem, mówię, wiesz, coś mi tu wyskoczy, wiem jak, w teorii wiem jak to robić, w teorii wiem, że tu powinienem coś robić. Mówię, no to się, to się musi udać, po prostu to się musi udać. Bo nawet nie mam motywacji, żeby raz dostanę w pierdol, mówię, to no mi się po prostu odechciewa od wejścia, nie?
No.
I
Rozumiem.
chyba P V P mi w ogóle nie sprawia przyjemności. Tak jak pisałem ostatnio, że już wolę P V P niż składanie tego, e, tego galeona, to, to to jest druga rzecz, której nie lubię, to P V P. Po prostu mnie to nie jara. Nie jara mnie niszczenie ludzi. Jestem w to też tak chujowy, że po prostu czuję, że z tego nie wyjdę, nie? Że
Ale, ale jak gramy w trójkę, to dobrze idzie z Harnasiem. I strzelanie z działu, i tam te bordowanie.
to Harnasiowi dobrze idzie, to...
I te...
No to ci mówiłem, to taki mam wrażenie, że to jest taki wiatr w żagle. Wtedy sobie myślę, o kurwa, jesteśmy zajebiści, wiesz, przy-, przyczepiło się gówno do okrętu i hej, płyniemy, kurwa, no. No nie, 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 naprawdę. Z nim ostatnio jak coś kiedyś graliśmy we dwoje, no człowieku, no to była taka wyjebana sesja, no bo to jest trochę tak jak w zespole masz, nie wiem, jeden muzyk, który jest bardzo dobry, to ciągnie całą resztę, nie? No i my dlatego sobie, mam wrażenie, radzimy czasami na tych streamach, że wiesz, Harnaś tam jest, to wiesz, pierdoli się, zrobi burdel, on się nie boi, ale tak we dwoje zobaczysz, co się dzisiaj będzie działo. Będziemy tu we dwoje, to kurwa, pomór świń będzie, kurwa.
Spoko. Powiedz tak, ja wczoraj... <laughs> Czy, czy, czy to było wczoraj na godzinę wskoczyłem? Czy w niedzielę wskoczyłem na godzinę? Na P V P? Przegrałem z gościem, ale była dość, dość wyrównana walka i wiesz, on zero do mnie krzyku, jakieś tam, wiesz, coś tam, na koniec tylko good game, cheers, ja mówię good game, thank you, wiesz, respect i tak dalej. Jak sobie właśnie jakby, wiesz, jakby się, tak jak ty kiedyś to powiedziałeś o, powiedziałeś o Sea of Thieves, że jak sobie zdasz sprawę z tego, że albo sprzedasz loot i będziesz miał loot, albo będziesz miał fajną przygodę, to wszystko się zmienia. Jak wiesz, że w P V P ktoś z was zatonie, ktoś wy-, wygra i to tak naprawdę zależy od troszeczkę szczęścia i skilla, a wiesz, że skilla nie masz i że dużo od siebie nie wymagasz i na przykład, że bierzesz to pod, pod trening, no kurde, no to tym bardziej. Ja, no jakoś powiem ci, przestało mi boleć ten przegrana, a przegrana, albo zatopienie statku.
Strata?
Czy wiesz, lubię sobie zacząć sesję, jak zaczynamy i sprzedać jakiś skarb, żeby jakiś tam level wpadł, nie? Coś, jakiś tam chociaż pół jakiegoś levelu, a potem luz, nie? Ale przede wszystkim, wiesz co?
To ja to w ogóle tak nie.
Przecież...
Po prostu nie lubię tego, że jestem chujowy w to i to mi odbiera radość z grania, ale to, czy ja wygram dzisiaj, czy, czy kogo, to, to nie.
Aha.
Ostatnio mieliśmy tak, że zatopiliśmy chujowych gości na przykład, nie? I w ogóle nie mam z tego satysfakcji, bo no bo ktoś jest ewidentnie gorszy niż ja, no to, to taka to jest dla mnie wygrana, żadna.
Tak, ale pamiętaj...
Sami dojebiemy komuś, ale to się okazuje po, po wygranej, znaczy po zatopieniu ich, że oni byli po prostu kiepscy, no i trudno, no.
Tak. Pamiętaj o tym. Tak, ale jeszcze jest jedna rzecz. E, że jak, jak atakujesz ekipę, nie wiesz, jaka ekipa jest i, i inni gracze też cię zaatakują, bo po prostu mają ochotę kogoś zatopić, bo się nudzili i też nie, nie wiedzą, jaki jesteś dobry albo jaki jesteś ciulowy, nie?
Mhm. Mhm.
Czekaj, jeszcze nie puszczamy żagla, bo jeszcze nie wiem, co robimy. Czy nie rzuciliśmy tego.
No, no.
E, a, aha.
Ja wziąłem, tylko muszę zaakceptować.
I ten, e, i kolejna sprawa jest taka, że E, że ja zaakceptowałem, że jestem chujowy, że czasem trafię na chujowszego, ale jestem słaby i tam ogólnie chujowy, czy coś, nie? Ale gram tutaj z dwóch względów. Przede wszystkim teraz już z trzech tak naprawdę. Gram, bo tam mnie gra cieszy i mnie cieszą nawet, wiesz, grafika i dźwięki żagla, morza i tak dalej. To jest jeden e, powód, dla którego gram. Drugi powód, bo gram z tobą i z Harnasiem, to mi sprawia mega przyjemność i spotkać się z wami, poga- pogadać, pośmiać się, powygłupiać. I trzecia rzecz to jest teraz ten czat, który leci, nie? I ten czat, który leci teraz właśnie, te wszystkie osoby, które się pojawiły, no, na Twitchu, no, Harnaś, Kuro, Karolina, e, Eku, e, co chwilę, wiesz, oni się pojawiają i mam ochotę, po prostu mam, wtedy mam, mam okazję pogadać z ludźmi, którymi lubię, z którymi sprawia mi to przyjemność i to są takie trzy argumenty.
A, bo ty masz ten na Twitchu, tak? Czy gdzieś tam?
A czy wygram, czy przegram, luzik. A teraz tak zrobili, że tak się jakiś tam level wbija, więc luz, nie? Dlatego też nie mam takiego ciśnienia na, na robienie takich achieve'ów, bo mi chodzi o sam fun. Przebywania w grze, przebywania z wami i pogadania o czymś na streamie, wiesz, czekaj. E...
Ja ostatnio na co to tłumaczyłem, dlaczego gram w gry tyle godzin, że jakby kiedyś myślałem, że granie na przykład sześć godzin to jest przejebane, to jest chore, jakby w sensie mówię tyle godzin grać, ale przez to, że gramy ekipą, czyli ja, ty, tak jak ostatnio był Kuro i Harnaś, jest śmiesznie, to mam wrażenie, że spędzamy czas razem.
Uh-huh.
Mówię, to jest trochę tak jak do mnie kumple przychodzą do domu i siedzimy do szóstej rano. Czasami, wiesz, tam zeżremy grzyby ostatnio, czy coś takiego i mówię, jest wesoło. To mówię, z wami mam tak, że mam wrażenie, że siedzimy razem i spędzamy czas. Wiadomo, że do tego gramy, ale to jest żywa ekipa, nie? Ale jakbym miał sam grać w jakiś single player, tak jak w Call of Duty, do szóstej rano, to bym powiedział, no psychiczny gościu, nie?
Tak, tak.
Także no trochę jest to granie takie online, takim substytutem spędzania czasu z ludźmi, no bo, no bo tak jest, nie?
No tak, ale wiesz, no to jest taki jakby interaktywny film, w którym bierzesz udział.
Tylko...
Muszę was, was zacytować, e, który nie umie zrozumieć, że to jest gra o piratach, morze złodziei z trybem P V P i się obraża, jak go atakują. To u nas Mariusz, jak, go, jak nas atakowali lali, to Mariusz krzyczał, płakał, dar mordę, wyzywał od najgorszych i od cheaterów. Czekaj.
Ale nie, zrozumiałem bardzo szybko, jak zacząłem w to grać, e, że tu nie można stracić nic, ni-, niczego nigdy nie stracisz.
Pan.
Jakby ta ilość pieniędzy jest, to jest złudny achievement.
No tak.
Tak samo level to jest złudny achievement, nie?
Tak. Wiesz, w, w, no, ty bardziej wiesz, no, w Warcraft, w Warcraftie, no, do, rozumiem.
I, i to mi bardzo wyczyściło głowę, nie? Nie lubię toksyczności, tylko tego nie lubię, nie? Toksyczności, jak ktoś jest zjebany, ale przegrać tak jak z tymi gościami, pamiętasz tylko jedną rzecz, co w Burning Blade'a wjebaliśmy się w nich, co na końcu gadaliśmy bardzo, taka giera, wyjebana przygoda, było śmiesznie, fajnie.
No. Mhm. Tak. Szacun był, wiesz, nie? Że, że, że zero toksyku.
Tak, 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 to była fajna gra, no.
Oni to zrozumieli, wiesz.
Tak.
Wiesz, co innego jak w Warcrafcie. W Warcrafcie idziesz na raid, tak? I po czterech godzinach rajdu nie, wy, nie wypadł ci armor, który chciałeś. No i czujesz, jakby stracił, stracił czas, nie? A tutaj no nie musisz zbierać armoru, nie, nie musisz budować damage'u. Tu po prostu musisz mieć have, musisz mieć fun. Znaleźć sposób na twój rejs i już, nie? Powiem ci, że mnie nawet...
No tak. No. W ogóle pomysł na przygodę od samego początku mieć i to jest
W... No.